Dzisiaj sobota, 7 października i jest to 280. dzień roku. Serdecznie witamy w chrześcijańskim serwisie informacyjnym Safira FM.
Wczoraj norweski Komitet Noblowski ogłosił, że tegoroczna pokojowa Nagroda Nobla trafi w ręce Narges Mohammadi. Laureatka otrzymała pokojową nagrodę za walkę o prawa kobiet i wolność w Iranie. Została skazana łącznie na 31 lat więzienia. Zaczęła swą walkę o wolność, inspirowana aresztowaniem wuja po obaleniu reżimu szacha w 1979 roku. Jej mąż, działacz społeczeństwa obywatelskiego, spędził 13 lat w więzieniu i później wyemigrował z dziećmi do Paryża. Pomimo trudności, Mohammadi z determinacją walczy o budowę społeczeństwa obywatelskiego i demokrację w Iranie, nawet z wnętrza więziennej celi.
W Dżakarcie odbyła się konferencja dotycząca podejścia religii do zmian klimatycznych w Azji Południowo-Wschodniej. Zorganizowana przez Muzułmańską Radę Starszych, nawiązywała do nauczania wielkiego imama Uniwersytetu Al-Azhar oraz papieża Franciszka. Ksiądz Stanislaus Ferri Sutrisna Wijaya podkreślał znaczenie papieskiego nauczania, wzywając do współpracy przy ochronie środowiska. Wydarzenie jest symbolem współpracy międzyreligijnej na rzecz dobra wspólnego.
Kuria diecezji sosnowieckiej poinformowała o naruszeniu norm moralnych przez księdza Tomasza Z. i dwie osoby świeckie. Biskup sosnowiecki wszczął proces karny przeciwko duchownemu, z ryzykiem nałożenia najcięższych kar, w tym wydalenia ze stanu duchownego. Sprawa zostanie przekazana do Kościelnego Sądu poza diecezją sosnowiecką, a ostateczne decyzje podejmie Watykan. Duchowny został tymczasowo zawieszony w obowiązkach, a komisja będzie śledzić postępowanie prokuratorskie w tej sprawie.
Przewodnicząca ruchu Focolari, Margaret Karram, podkreśliła w Radiu Watykańskim, że synod będzie wielkim krokiem w kierunku tworzenia Kościoła otwartego dla wszystkich. Zwróciła uwagę na wartość rekolekcji przed synodem, które zbliżyły uczestników. W liście do członków ruchu Focolari wyraziła radość z uczestnictwa w synodzie i zachęciła do budowania braterstwa.
Nakładem brytyjskiego wydawnictwa Oxford University Press ukazała się książka Iana Johnsona pod tytułem Iskry. Publikacja długoletniego badacza najnowszych dziejów Chin i laureata dziennikarskiej Nagrody Pulitzera dotyczy rosnącej liczby tak zwanych podziemnych historyków chińskich. Podważają oni partyjną interpretację nie tylko współczesnej, ale nawet starożytnej historii swojego kraju. Tytuł książki nawiązuje do publikacji z 1959 roku, wydanej za pomocą powielacza przez studentów w Tianshui, którzy odważyli się napisać o panującym wówczas wielkim głodzie, w którym zginęło około 45 milionów ich rodaków.
17-letni Dawid Dunst z drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Mieszka I w Szczecinie zdobył złoty medal na Międzynarodowej Olimpiadzie Ekonomicznej, pokonując 80 tysięcy uczestników z 18 krajów. Olimpiada, odbywająca się od 40 lat, w tym roku miała miejsce w Słowacji. Zadania dotyczyły globalnych wyzwań ekonomii. Dawid, wyróżniając się wiedzą i kreatywnym myśleniem, zdobył tytuł najlepszego młodego ekonomisty. Jego sukces jest źródłem inspiracji dla młodzieży i dowodem na to, że determinacja i pasja mogą prowadzić do międzynarodowych osiągnięć.
104-letnia Amerykanka Dorothy Hoffner skoczyła ze spadochronem, ustanawiając tym samym rekord świata jako najstarsza osoba, która podjęła takie wyzwanie. Dotychczasowy rekord należał do Linnea Ingegard Larsson ze Szwecji, która dokonała skoku w wieku 103 lat. Hoffner, pochodząca z Chicago, po raz pierwszy spróbowała skoku w wieku 100 lat. Po skoku opisała doświadczenie jako niebiańskie. Teraz planuje lot balonem, potwierdzając, że według niej wiek to jedynie liczba.
Wielu postrzega pracę jako uciążliwy obowiązek, który zapewnia utrzymanie. Inni, w tym chrześcijanie, spędzają dni wyczekując weekendu. Uważają pracę za karę, będącą skutkiem upadku ludzi w raju. Jednakże w chrześcijaństwie praca może być postrzegana jako służba wykonywana w imię Jezusa. Kluczowe nie jest to, gdzie pracujemy, ale jak podchodzimy do innych i jak wcielamy w życie nasze wartości i wiarę. Czy to w kościele, czy poza nim, powinniśmy dążyć do życia według nauk Jezusa każdego dnia. Każdy dzień jest darem i okazją do służby innym w imię Boga.
To wszystko w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Zostańcie na fali Safira FM. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.